Dzisiaj się wylosowała ta wersja Rafała Trzaskowskiego, który akurat jest e, przeciwko wpuszczaniu migrantów. E, Co jakiś czas to się zmienia. E, Cieszę się, bo akurat w tym momencie się zgadzamy. Nie wiem, czy za tydzień będziemy się zgadzać, bo e, nie jest pan specjalnie mm, mocny w utrzymywaniu tego samego zdania. Mm, Jeszcze niedawno płot na, płot na granicy był niepotrzebny i nie należało go budować. Dzisiaj jest ważny i szczelność granicy jest ważna. Jeszcze niedawno migrantom trzeba było zanosić pizzę na granicę i e, mówić, jak to nieludzki rząd stosuje pushbacki. Dzisiaj te pushbacki już nie są złe. Jeszcze niedawno strefa buforowa na granicy e, była zamachem na polską konstytucję. Dzisiaj tą strefę buforową trzeba utrzymywać. Bardzo dynamicznie się to zmienia. E, Wręcz podziwiam, że można mieć tak giętki kręgosłup. Mam pytanie do marszałka Hołowni. Wprawdzie e, słyszałem wcześniej, jakie on pytania zadaje, więc przyszło, przeszło mi przez głowę, żeby zapytać, ile to jest dwieście trzydzieści osiem podzielić na czternaście razy siedemnaście, bo to mniej więcej ta, takie pytania pan wcześniej zadawał. Zapytam o co innego. Co się stało z pana karierą polityczną, że pana poparcie tak zanurkowało? Miał pan taką refleksję, co się stało, że dzisiaj pan próbuje panicznie, rozpaczliwie odbudować to, co miał pan już w pewnym momencie zbudowane?
Nie mam wcale wrażenia, że panicznie, ani nie mam wrażenia, że potrzebuję odbudować. Nie wiem też, skąd pan bierze te dane, bo jak pan popatrzy na to, co dzieje się w Sejmie, na to, co udało się przez te półtora roku zrobić, to to jest renesans polskiego parlamentaryzmu.
Mam pytanie do Rafała Trzaskowskiego. Czy odczuwa pan swego rodzaju dyskomfort związany ze skalą propagandy w telewizji polskiej w likwidacji? To znaczy w poprzednich latach całkiem słusznie narzekał pan na to, jak wyglądała telewizja polska za poprzednich rządów, że była to telewizja, która atakowała jedną stronę i która była po prostu nieuczciwa. Natomiast dzisiaj mamy bliźniaczą sytuację. Ta propaganda jest trochę bardziej zakamuflowana, ale jednak olbrzymia. Czy odczuwa pan związany z tym dyskomfort?
Panie redaktorze, ja nie jestem rzecznikiem jakiejkolwiek telewizji, natomiast wystarczy, że pan spojrzy, jak wygląda ta debata, jak wyglądała debata w dwa tysiące dwudziestym roku, w której ja brałem udział, gdzie pytania były tendencyjne.
Mam pytanie do Rafała Trzaskowskiego. Czy potrafi wskazać ten jeden dzień, tą, e, tę datę, kiedy sytuacja na granicy wschodniej tak się zmieniła, że e, doszło do wojny hybrydowej, a nie e, sytuacji, w której powinniśmy z otwartymi rękoma przyjmować e, uchodźców? Przecież e, pana formacja zachęcała, żeby wpuszczać wszystkich jak leci, a potem się okazało, że jednak i płot jest potrzebny i nawet najlepiej tą granicę zaminować. Czy potrafi pan wskazać tę datę graniczną, kiedy sytuacja odwróciła się o sto osiemdziesiąt stopni?
Panie redaktorze, mówi pan po prostu nieprawdę.